Gerhart Hauptmann, urodzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku w Szczawnie-Zdroju, był jednym z najwybitniejszych niemieckich dramaturgów i powieściopisarzy, którego twórczość miała istotny wpływ na rozwój literatury przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Utwory Hauptmanna są przesycone emocjami, a jednocześnie ukazują złożoność relacji międzyludzkich, stosunków społecznych i moralnych dylematów. Jako rodowity Ślązak, Hauptmann w swoich dziełach często nawiązywał do lokalnych realiów i problemów społecznych regionu. Jego twórczość była głęboko zakorzeniona w śląskiej kulturze, co czyniło go ważnym przedstawicielem tego regionu. Jego najsłynniejszym dziełem jest dramat Tkacze, Die Weber, który opisuje walkę tkaczy o godność i lepsze warunki życia. W dramacie Hauptmann zastosował śląski dialekt, co było nowatorskim podejściem w literaturze naturalistycznej. Dialekt ten nie tylko dodawał autentyczności postaciom, ale także podkreślał ich tożsamość i przynależność społeczną. Użycie dialektu w Tkaczach miało również znaczenie kulturowe, gdyż ukazywało różnice społeczne i językowe między bohaterami. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Hauptmann otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury za całokształt twórczości, w której łączył dążenie do prawdy z wyjątkowym talentem literackim. Jego prace wpłynęły na wiele pokoleń pisarzy oraz artystów, a także inspirowały ruchy teatralne w Europie, wprowadzając nowe podejście do dramaturgii.